I poszło!
Nie. No nie, Dawid, nie możesz nic nie zbierać.
Dobra, nie zebrałem.
No ty co?
Nie zebrałem nic.
Wróć. Dobra, chodź, chodź tutaj, Dawid, za mną, chodź.
Okej.
No, no, ustawiamy się tutaj w kręgu. O, o shit, creeper!
Creeper! Creeper, oh man. Kurczę.
Dobra, jeżeli Dawid podniosłeś coś?
A jeszcze...
Czekajcie, ja się zabiję, bo ja mam mało życia, więc zabijcie mnie, zabijacie mnie, bo ja mam piasek.
No musimy się zabić z Dawidem, bo my do...
Po pierwsze mam piasek, a po drugie mam mało życia.
Mnie też.
Więc mnie zabijecie, to się od razu odrodzę.
Ja też.
Ile masz życia jeszcze?
No.
Zabij mnie, Nikodem.
Halo?
To chodź na ląd.
O, Januszek, chodź do nas.
Ła, spam myszkę. Ja...
Tylko czekaj, jak na każdej anarchii Janek ustawiamy się w kręgu.
Czekaj, ale nie działa, wiesz, komputer jeszcze. Zadzwonię do was jak
Czekajcie chwilę, ja muszę sobie poustawiać wszystkie paczki za sobą, bo tutaj nie mam jednej mojej ulubionej.
Jak to komputer? No Dawid, chodź tu, bo zaraz będzie ban, no.
Dobra, już lecę, ja się tylko rozglądam.
Jeszcze... Nie, to nie. No jak zepsuto równie... Dobra, tak.
nie mam problem po prostu z kompem.
A co ci się stało? Nie chce ci się odpalić komputer?
Nie, Minecraft mi świruje i ja widzę ekranu.
Ty, bo ja piasek zebrałem przez przypadek.
Dobra, ustawmy się tutaj w kółeczku, proszę ładnie. Dobra.
Do jeszcze 5 minut, okej? Może mi się uda.
Ej, dobra. 5 minut, czekamy, okej?
Dobra, czekamy. Dobra, czekamy.
Ale tylko tutaj, czekajcie. Czekajcie. Nie ruszajcie się
Dajcie mi.
Czemu tylko tutaj?
tam. Wezmę ten piasek i zrobię taką obudowę i jak ktoś z tego wyjdzie, ten dostanie ban, no bo już mam tego dość, to muszę gonić za innymi.
Okej.
Ej, mam 19 subskrybentów, lol. <laughs>
Fajnie. Mój brat ma stówę.
Dodaj konto.
Mhm. Ale już od dawna nie nagrywał, więc no.
Fajnie, kto pytał.
Mi.
Jestem dumny z postępów mojego brata na kanale na YouTubie.
Może będzie taki.
Kurczę, ja już głodek straciłem.
Dobra, pytanie, czy pokazuje się mój live?
Wiecie co? Mogę ja się jeszcze raz zabić, bo ja już głodku dużo straciłem. A dobra, nie już.
A będziesz pokazywał twarz? Bo jestem ciekawy, jaką masz twarz.
Dobra, jest, pokazuje się, że mam live'a.
Pokażesz
Dobra. Dobra, jak ktoś z tego wyjdzie, ten jest autentyczny banik.
Dennis Karl.
Wow, na ile?
Na rok.
Co? Wiesz, że ten serwer nie przetrwa roku.
<laughs> Bez kitu.
Ej, jeśli ten serwer przetrwa rok, to nie wiem, idziemy na lody.
Dobra.
Dobra.
<laughs> Super.
I Michał stawia...
Super nagroda.
Michał stworzył serwer, więc Michał stawia lody. <laughs>
Okej.
No ale
Ja...
Ej, dobra, czekaj, trzeba to sprawdzić. Nie, nigdzie w pobliżu nie ma chyba wioski.
dobra, działa. Możecie zaczynać, bo w ciągu 5 minut na pewno tego nie naprawię.
No poczekajcie tylko.
Kurczę, nie ma.
Tylko wejdę na live'a Nikodema.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Dawid, ty też weź na mojego live'a, <laughs> zobaczysz co ja tutaj mam za podpalane rzeczy. Kurde, chciałem wyłączyć Robloxa.
Dobra, tam będzie. Ja nie mam za bardzo na czym włączyć tego live'a.
Jak to? Komputera nie masz? Ła.
Dobra, sobie włączę na operę, ale powiem wam dopiero, żebyście nie zaczynali beze mnie, okej?
Ej, a pokazać wam prawdziwą...
Dobra, czyli tak. Nie,
Ej, Michał, jesteś na live'ie? To patrz na tą prawdziwą Wiksę.
A jaki masz nick na YouTubie?
ja nie jestem. Czekaj, nie, jak się nazywa w ogóle twój kanał, Nikodem?
Podłoga, Nikodem 2013, podłoga.
I tak. Nikodem 2 podłoga
A właśnie, jestem. Co to ma być?
2013.
Jeju, jak to wygląda?
Patrz jaka Wiksa.
Co?
Patrz jaka Wiksa.
A co ty oglądasz?
Oglądam live'a tego, Szerego z Anarchii SMP3.
Ej, czekaj, czyli tak, ale na początku jest
Kurczę.
Patrz na tą Wiksę.
podłoga.
O.
Dawid, patrz na to.
Ej,
Widzę.
Nikodem, jaki jest twój nick na YouTubie, no?
Nick podło...
Podłoga, Nikodem 2013, podłoga.
Dobra, ale czekajcie. Czy to jest na pewno to, co myślę? Czy to nie jest to, co myślę?
Nie wiem, a wiecie, że ja mogę sobie ja mam takiego moda, że mogę sobie zrobić FOV 0? W sensie, wiecie, jak jest pole widzenia gracza, to ja mogę sobie zrobić 0-0.
Ej, wiesz, że nie ma takiego kogoś?
O.
Takiego FOVa?
Jak ty masz odwrócony ekran?
No normalnie, ja mam takiego moda, czekaj, zaraz ci pokażę, patrz, że mam moda.
Właśnie.
Tweakru, od razu mówię, mam małe opóźnienie. Mam Tweakru i mod menu, to przez to chyba jest?
Jaki mod? To sobie może też zainstaluję.
Tweakru. I co nie, jak...
Ty wy igru?
Nie. T, W, E, A, K, R.
A dobra, nie obchodzi.
U. Dobra, potem powiem. Klikam sobie R i scrollem mogę sobie oddalać. Jak nacisnę Ctrl, to oddalam sobie o 5, nie o 1. I mogę zrobić coś takiego właśnie, o coś takiego nawet. 360, co nie? Czaisz to?
No, czekaj.
To jest zoom.
A Minecraft mi się zawiesił.
No to pokaż.
Minecraft mi się zawiesił. <laughs> Za bardzo przybliżyłem.
Nie widać, żeby ci się zawiesił.
Wiem.
Ale jest opóźnienie straszne.
30 sekund całe.
Bo ja się teraz ruszam, nie? Normalnie. A to nie widać tego.
O, czekaj, zamknij. Zamknij program.
XD. Ej, dobra, nie można opuszczać tego obszaru?
<sighs>
Dobra, to ja niszczę obszar i go powiększam.
Dobra, dawaj.
Nie, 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 nie.
Dawaj.
Nie.
A mogę go zniszczyć i jeszcze raz odbudować? Bez wychodzenia? Michał? Co ty komendę wpisujesz?
Dobra.
Mogę go zniszczyć i odbudować?
Nie. Ej, gdzie jest
Nikodema wywaliło.
Ja wyszedłem na chwilę. Ja na chwilę wyszedłem.
No to wracaj, bo już zaczynamy.
Ty się przez T-Launchera logujesz? Ja nie mogę, oj.
No. Ja nie mam oryginalnego Minecrafta.
Dobra.
Ej, słuchajcie, Minecraft na moim komputerze nie działa i będę musiał grać na Crystal Launcherze na koncie Klaramówka. Czy zadziała?
Czekajcie, mogę się na chwilę wyłączyć z grupy?
No. To dawajcie, czekamy jeszcze na Janka.
Ale posłuchaj, czy mogę na Krystalu grać?
No można na każdym, na multikoncie. Bo włączyłem to.
Dobra.
No ja gram na T-Launcherze, Janek, więc wiesz, no <laughs> gorzej ode mnie nie będziesz miał.
Będę miał, uwierz mi. Gram na jakiejś myszce, która jest mniejsza od mojego palca wskazującego.
Nie, nie masz tej swojej starej, co miałeś?
Nie, nie gram u babci. Gram na komputerze mojej mamy. To się nie nazywa myszką. Poza tym ten komputer jest kurde.
No to przełącz tę myszkę swoją.
O, czekaj, mogę się komp naprawić.
Kurde, Dawid, nie słychać cię w ogóle.
Ale mieszkam w tych kapciach.
Ej, Janek, nie słychać cię.
Wiesz, Niko, że ty pokazałeś na live'ie, jaki masz login.
Niestety wiem, dlatego będę musiał go zmienić.
Nie, spokojnie, i tak go nie zapisałem nigdzie, więc i tak, ale śmiesznie.
Wiem, śmiesznie. Bo ja jestem śmieszny.
Co ty, Niko, co ty robisz, Michał? Ty jesteś
Co?
A, wiksa, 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 wiksa.
nieśmieszny. Ej, uderzyłeś mnie, Michał. To
Patrz, jaki klat.
Michał zombie.
Mace! A nie, to nie Mace! A!
Ej, ty masz game moda?
Nie, nie ma.
Nie! Patrz!
Widziałem, jak dostaję obrażenia.
Ale no to skąd miał mieć niby Mace'a, co?
Nie miałem!
Nie, nie ma Mace'a.
Ja go łapką hitnąłem i mówiłem, że Mace.
Tak. Dobra, ale czekajcie, muszę sobie jedną rzecz zmienić w ustawieniach, więc ja na razie ZW.
Dobra, nara. Łowca potworów zaliczony.
Ustawienia, sterowanie,
Ej, dawaj, Nikodem, pojedynek na łapki?
gotowe, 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 już.
Dobra, 3, 4.
Ej, to ja też chcę. Bo ja, no, ja też chcę.
Ło! Ej, bez takich.
Ej, mnie też zabicie, bo ja już mam mało, mało głodku. Mnie też zabicie, bo mam mało głodku.
Czekaj, my z Nikodemem mamy...
Dobra, to ja się dodam sam.
Ale nie, nie tego, co chciałem.
<laughs>
Ej, Holly Tough, no.
Kurde, nie.
Ej, ty też zabijesz?
Ty mnie... No. Zabij mnie też.
Jezu, kiedy Janek będzie? Ja już bym chciał sobie zagrać.
Co to co?
Ej, no gdzie wy odchodzicie? Ej, ban będzie, no. Nie mam...
No co? Już nie ma obszaru.
Nie chcę. Chcesz obszar?
Ale dobra. Nie ma.
O, czemu nieznany host?
Tylko...
Za każdym razem to samo. Czemu nie mogą jednej rzeczy naprawić w moim...
Ale muszę to znaleźć, kurczę, bo to gdzieś powinno, na pewno jest. Ale gdzie?
Ale co jest?
Nieważne.
On wioski szuka.
Dokładnie.
Czekaj, graficzne 20, 32, 32.
O, znany host, naprawdę.
Kurczę, jaki to był mod, który rozpoznaje seed? Ej, pamiętacie, jaki to był mod, co na anarchii nawet był wykorzystany?
Ej, Janek, ale jak ty... Ty po prostu źle wpisałeś IP, Janek?
Nie wiem, właśnie nieznany host mi pokazuje.
No, czyli źle wpisałeś IP. No Dawid, przestań.
Co? Ale przestać, co robić?
Dobra, zaczynamy, nie ma czasu.
O, oficjalnie Start Manhunta!
Nie, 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 jeszcze nie!
<laughs>
Ja mam przemowę, no. Ustawcie się tu w kręgu jakimś. No. Dzień dobry, witam wszystkich.
Ej, ej, stój, stój, patrz, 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 patrz. Dawid, odwróć się. O, Michał, to tobie, tobie.
Co ty odwalasz?
<laughs>
Dobra. No cicho, teraz jest moja przemowa, to tak.
Fajnie.
No.
Ej, pokaż mnie na live.
Będziemy sobie tutaj grać, no i ogólnie... To ogólnie jest nas mało, ale będą jeszcze dwie osoby.
Jakie? Jarusek i kto?
Kogo urodzi?
I...
Janek.
A, Dani Janek.
Tak, zaczynam anarchię.
Skoro zaczynamy, to już lecę.
Czekaj, ja chyba z Michałem polecę, bo Michał wie, gdzie jest jakaś wioska.
No to select. Nie!
Ej, bo już się zaczyna, nie?
No tak.
No.
No już się nie zaczyna, tylko
A, no to ja zbieram drewno.
Michał, a zostawisz mi coś z tej wioski? Proszę.
A gdzie jest wioska? Gdzie jest wioska?
Michał!
Ej, ładna jest to.
Zostawisz mi coś, proszę.
Gdzie jest wioska? Tam jest wioska?
Nie ma wioski żadnej, Dawid.
Kurczę, tak myślałam, że to wioska.
Ty nic nie słyszałeś.
Widzę już ją. Ja myślałam, że to wioska, tylko po prostu... <laughs> Ja bym ją dużo wcześniej zobaczył. Dobra, trudno.
Dona.
A ja też chcę mieć cokolwiek. Pamiętacie o mojej umowie na 3 żelaza?
Tak, pamiętamy i ci jej nie wykorzystamy. I nie ten, nie damy.
Weź. 3 żelaza to wam...
Ej, no Michał! Spadaj stąd! Dobra, ja się w sumie zacznę stakować po prostu. Tak mam, Filip.
Ja nie mogę. Popełniłem ten sam błąd, co dany logier.
Ej, no ja... Michał!
Czemu tego nie zauważyłem?
Co? Michał!
Zmiatać to moja wioska!
Okej, już. Mogę tylko trochę sobie pszenicy zebrać, bo ja już umieram.
Dobrze.
Mogę? Michał.
Nie, to moja wioska.
Trochę.
O, żeż ty w ryja!
Weź. Michał, stop. Bo jest... No weź, no. Michał. Nie bądź cham.
To jest moja wioska.
No weź trochę mogę rzeczy.
D, U, A.
A ty chociaż mi chcesz dać te 3 żelaza, za potem 10 żelaza?
Może tu. Zostawię ci. Zostawię ci coś, okej?
Mogę 3 żelaza?
Nie. Zostawię ci coś, okej?
To mogę chociaż wziąć moje rzeczy?
Jedno drewno chcesz?
Jedno drewno i trochę trzciny. Nie, po pierwsze nie jedno drewno, tylko kilka drewien, a po drugie trochę trzciny miałem.
Nie.
No to już wszystko jest dobrze. No czego on chce, ten głupi? Nie, zabiję się.
No.
Czemu to nie działa?
Już zmykam, już, spoko.
I żebym cię tu więcej nie widział.
Dobra, dobra. Sobie drewno trochę zbiorę.
Ta, już do wioseczki. Kusi.
Z ostatniego... Mogę sobie drewno chociaż trochę zebrać? Z najbliższego lądu?
Ale Michał to jest aggressive kid.
Tylko z lutu... Dobra, możesz... Dobra, będę lutował domki po kolei. A ty będziesz sobie mógł chodzić tutaj, okej?
Dobra. Nie będę wchodził do domków.
Okay?
To z craftingu.
Tylko nie zbieraj tam. Ej, bez domku!
To masz tak...
Bez!
Okej, tylko chcę z craftinga skorzystać. Nie jestem w domku, nie jestem w domku, nie jestem w domku.
Nie, sorry, ale nie dołączę, bo coś się...
No, dzień dobry, dzień dobry. Będę jakoś
Dzień dobry,
O, Dawid.
za 20 minut.
dzień dobry. Kto tu nas odwiedził?
Będę za 20 minut, tylko angielski skończyłem.
A my dopiero teraz zaczęliśmy, bo czekaliśmy na Janka, więc jakby nie...
Której tak nie będzie.
Oj, tak nie mogę.
Mam łuk! Mam łuk i strzały. Dobra.
A
Ej, absolut przewaga, tak szczerze.
No i
to były parówy dzisiaj na tej anarchii.
Co? Michał, nie wchodzę do domku. Powiedziałeś, że mogę.
Ale żelazo nie mogę.
Nie jestem w wiosce, nie jestem w wiosce. Ej, zbanowałeś mnie? Nie.
Nie.
Super.
<laughs> Został zabity przez żelazny golem.
Bruk.
Piękna informacja, szczerze.
Jestem fatalny w Minecrafta.
To zabija golema. To zabija golema.
Właśnie nie zabija,
Ja.
Ah.
tylko został zabity.
Mogę 3 żelaza.
Tak.
Nie. Zostawiam ci tu itemy, Dawid.
Janek to tak cicho siedzi. A nie, dobra, Janek.
łączyć. No nie.
Janek, chory jesteś? Kurwa, jak zimno.
Bardzo chory, nie mogę wyjść z domu.
No.
No.
Dawid, ja tu ci zostawiłem itemki.
Spoko.
Dobra, bardzo mi przykro, ale z nieokreślonych powodów
No nie, villager mi zabrał moje wszystkie itemy.
nie mogę dołączyć na serwer i...
No cham. I z villagera i z ciebie trochę, Michał.
Ale ty, Janek, nie możesz wejść z mamy?
Znaczy, mój Minecraft działa bardzo dobrze już, bo mama coś tam w ustawieniach graficznych zrobiła, ale cały czas mi pokazuje, że nieznany host. Słuchaj,
Niko ma drugą wioskę? Uuu.
sprawdziłem 50 razy, czy dobrze przepisałem i dobrze przepisałem, więc
Ale, a masz dobrą wersję? Jeden, czekaj, a może ja ci złą wersję podałem? Czekaj, na której my jesteśmy wersji?
Ty, Niko ma drugą wiochę, ja lecę do Nikodema.
Nie, dobrą ci wersję podałem. 1.21.10.
Tak, tylko że...
Dawid, tylko tutaj zostaw moje rzeczy, to jest moje.
A wy macie sojusz?
Ej, ale może...
A mogę 3 żelaza weź?
A wy macie sojusz? Cztery! Oni mają sojusz! Michał, banuj ich! Sojusz.
Michał, może sprawdź...
Nie mamy żadnego sojuszu. Kurde, Michał, no, naprawdę do mnie lecisz. Weź.
Tak jest, zobacz.
Ej, a ty Nikodem zlutowałeś statek?
Komu się nudzi w życiu?
Michał, dzielimy się łupami z tego statku?
Ale chyba Nikodem go zlutował.
Oczywiście, że go zlutowałem. Co wy sobie myślicie, że ja debil jestem?
No.
Dobra, idziemy zabić Nikodema. Chodź, Dawid.
Michał,
Tak, ja też.
Ale mogę wam oddać...
Michał, lepiej Michał byłeś. O, Michał, mogę widzieć. Majster, nie jest przez okno zobaczyć przez chwilę jakoś. Bo idę obok twojego bloku.
A wiecie, że mogę wam oddać rzeczy z tego statku?
Co? Mhm.
Dobra, to ja zaklepuję.
Za darmo to biorę.
Ej, czekaj, co było na... To ja zaklepuję całą żelazę, a Dawid... Ej, a była mapa? Była mapa.
Tak, była mapa, była mapa, była
A wiesz, co się
To mogę mapę?
mapa.
okazało?
Ja zaklepuję mapę!
Dobra.
Zaklepuję mapę.
Ale jest obietnica, że mnie nie zabijecie, dopóki nie będę miał chociażby żelaznego seta.
Ja już powiedziałem, że zaklepałem mapę.
Dobra.
Dobra.
Co?
Nie.
Idę na chuj.
Ej, gdzie ty jesteś?
Ej, Michał. Michał, mogę z tobą porozmawiać?
Zakopałem się, żebyście mnie nie zabili.
Się drzeć.
Poczytajcie, bo Janek coś do mnie mówi, no.
No wiesz, co się okazało? To, że ty mi źle napisałeś IP do skopiowania na WhatsAppie.
No.
Nie napisałeś Donat Minecraft, tylko Donat Minacy Tyfy.
No. Michał, chodź. Patrz.
Poza tym nie mogę się...
Ja też takie rzeczy biorę.
Czekaj, to jest... Stop. Dobra, rozdzielę. Chodź, Michał. Najpierw Michał.
Okej.
Michał, tak. Ty chciałeś mapę
Bo...
Ja zaklepałem pierwszą mapę.
i żelazo.
Michał, czemu nie mogę chodzić? A, że...
Ja zaklepałem pierwszą mapę.
No, żelazo było ultra mało, a ty, Dawid, masz proch, tutaj masz to i jeszcze to było.
Jestem prochy.
Ej, Janek, bo ty musisz wpisać register i wymyśl sobie hasło.
XD.
Okej.
A później, następnym razem, jak będziesz wchodzić na serwer drugi raz, to wpiszesz po prostu login i te twoje hasło.
Co myślicie, żeby to była wioska z moją bazą?
Zrozumiałeś?
Tak.
No dobra.
Dobra, ja szukam miejsca na bazę.
Czekaj, wpisałem register i to, co wymyśliłem.
Ale podwójnie musisz, to co wymyśliłeś, musisz wpisać podwójnie.
Potem jeszcze raz musisz wpisać to. Jeszcze potem musisz jeszcze raz wpisać to, co wymyśliłeś.
A później, jak wejdziesz drugi raz, to już normalnie.
Dobra, jest, mogę się ruszać.
No tylko na spawnie nie wiem, dlaczego nie można niszczyć bloków.
No bretan. To idę sobie do sauna.
Ej, można na kogoś zrobić trapa, po prostu zabudować cały spawn. Jeśli ktoś wtedy...
Ej, ja wiem, jak trapa można robić. Ej, ja wiem, jak trapa.
Mam portal?
No fajnie.
Na spawnie można robić trapa.
Ale
Nie, to nie jest portal, kurczę.
można stawiać bloki, czy nie można?
Nie, nie wiem.
Ale można bloki postawić...
Nie, bloków też nie można stawiać, tylko na game modzie można.
Ale można je przepchać spawnem.
<clears throat> Ale nie możesz tam postawić pistona, no bra.
Ale możesz postawić pistol na poza. Wiesz, o jedną kratkę poza, a potem przepchać pistonem na. Nie?
No.
No to
Można zrobić niezniszczalny, bo już
nie widzę problemu w tym moim logikowaniu.
Możesz ty w ryja. Same problemy.
Ej, Nika, w ogóle ktoś nas ogląda?
Nie wiem. <laughs> Nie mam drugiego monitora, więc niestety ciężko mi sprawdzić.
XD. Kurczę, nie mam jedzenia żadnego.
Dobra.
A ja nie mam drewna.
Czy mogę się na spawnie czuć bezpiecznie?
Tak, na spawnie możesz się czuć bezpiecznie.
No, na nikogo nie. Ale pewnie Danilo zaraz dołączy.
Spawn to będzie
Co?
oaza spokoju.
Boję.
Ustalamy, spawn to będzie oaza spokoju.
Danilo.
Daniela przecież się nie można bać. On jest...
Czyli mam rozumieć, że ja mam się osiedlać na spawnie.
Nie możesz na spawnie, bo tam się nie da budować.
Ale spawn to nie jest to miejsce, w którym się nie można budować. Spawn to jest miejsce dookoła. Też. Tak zakładam przynajmniej.
No nie, spawn to jest miejsce...
No skarb pod wodą? No nie gadaj.
Co się stało?
A co to za podstawy blok na środku sobie stoi? Ciekawe, co pod nim będzie. No nikt się tego nie spodziewa, no.
Co?
Nie, że skrzynka. TNT? No, zero diaksów?
Dobra, czy na tej wersji działa starość?
Ej, Dawid, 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 Dawid.
Co?
Nie działa.
Jakby co, to jest anarchia klasowa, a nie anarchia klasowa i twojego brata.
Ja mojego brata nie powstrzymam. Jakby ja przez większość czasu siedzę mój brat siedzi, a nie ja. Więc no.
No nie fair. Ale to jest faworyzacja.
Ale postaram się, żeby nie wszedł.
Tak, Dawid, to jest nie fair, to jest nie fair zdecydowanie.
Nie powiem mu hasła. Nie, na pewno nie powiem mu hasła. Na pewno nie powiem mu hasła.
Nie powiedz mu hasła już.
No nie powiem mu hasła, to spoko.
Pytanie, czy teraz Dawid gra?
Na pewno gra teraz Dawid.
A wiecie, jaki piękny lot był? W tym...
Nie, może ten brat Dawida używa jakiegoś podejrzanego modulatora.
Znaczy, jeżeli bym miał... Kurczę, teraz sobie myślę tak.
Dobra, Niko robi live'a, mogę go znaleźć.
Gdybym miał hasło...
Ej, Niko robi live'a, mogę go znaleźć wszędzie.
Ej, i uwaga, jakby
No tak, ale tak,
Kończę live'a, kończę
nie
Niko robi live'a i
live'a, oficjalnie
udało mi się był...
można znaleźć potem łatwo wiem.
kończę live'a.
No dajcie coś powiedzieć.